Hello, hello vlog! Zapraszam Was dzisiaj na kolejnego vlogmasa na moim kanale.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately.
Ja dosyć długo już nie nagrywałam, poza tym, że widzieliście właśnie vloga z Drezna, jak jechaliśmy właśnie na wycieczkę szkolną, ale mamy dzisiaj, już Wam pokazuję, proszę bardzo, 13 grudnia i mamy godzinę 10:30. Ja już się ogarnęłam, wstałam, zrobiłam sobie skincare i kochani, mam bardzo, bardzo dużo w ogóle nowości, które się u mnie wydarzyły, więc wam wszystko, wszystko opowiem. Pierwsza rzecz to to, że sprzedaję prawdopodobnie mój aparat, a w zasadzie ogólnie sprzedaję, ale zobaczymy, czy dzisiaj się znajdzie kupiec, czy nie. Właśnie mój stary aparat do zrobienia zdjęć, do fotografii. Sprzedaję go, ponieważ chcę sobie zamienić na lepszy sprzęt właśnie do nagrywania vlogów dla Was. Kolejną rzeczą to jest to, że w ogóle od moich rodziców dostałam właśnie ten nowy sprzęt do nagrywania, czyli takie właśnie mikrofoniki z DJI. Ja jestem w ogóle tak szczęśliwa po prostu, normalnie nie wyobrażacie sobie, jak ja bardzo się cieszę, ponieważ ja teraz wszystkie Get Ready With Me, wszystkie ogólnie rzeczy na TikToka ja po prostu nagrywam właśnie tymi mini mikrofonikami, które w ogóle mają super jakość dźwiękową, więc jestem naprawdę mega szczęśliwa i mega, mega się jaram. Trzecia rzecz, która się u mnie zmieniła, to to, że kupiłam sobie lampę do nagrywania i tadam, to jest ta lampa. Natomiast ja wam powiem szczerze, że ona takie światło daje, że to jest po prostu hit. Moje TikToki weszły na po prostu level wyżej, więc... Czwarta rzecz to to, że zaczęłam się malować. Tak, ja zaczęłam się malować. Ja w ogóle w to naprawdę nie wierzyłam, że to kiedykolwiek nadejdzie. Ale tak, nadeszło. Zaczęłam się malować. No i ogólnie nie będę malować się jakby codziennie, bo to raczej nie jest dla mnie. Natomiast będę się malować po prostu do TikToków, żeby wiecie, żeby coś się fajnie się wybiło. Widzę, że wam się bardzo podobają te TikToki, ponieważ na jednym TikToku mam 200 tysięcy, 250 tysięcy wyświetleń.
A na drugim mam 80 albo chyba nawet już 100. Widzimy się po krótkiej przerwie, ponieważ obrabiałam zdjęcia, w ogóle 2 godzinki sobie przeznaczyłam właśnie na obrabianie zdjęć. No i teraz pokażę Wam właśnie te kosmetyki, które dostałam od marki Balneo Kosmetyki. Zaraz Wam pokażę. W takiej przepięknej paczuszce właśnie mi przyszła ta paczuszka, te kosmetyki. Otwieramy sobie i już Wam pokażę, co dokładnie zamówiłam. Pierwsze co, to mamy maseczkę, kochani, biosiarczkową, witaminowo-odżywcza właśnie do twarzy. Tak się prezentuje. Ja wczoraj właśnie już ją używałam i powiem Wam szczerze, że naprawdę czułam takie odżywienie. Zobaczymy, nie uczuliła mnie, nie uczuliła, więc jestem w szoku naprawdę, ponieważ większość kosmetyków bardzo, bardzo mnie uczula. Ona mnie nie uczuliła, nic mi się nie pojawiło na twarzy. Ta twarz nie stała się jakaś super na razie, natomiast dlatego, że ja ją zmyłam od razu żelem do mycia twarzy, dlatego, że na razie boję się jej tak nałożyć i po prostu ją zmyć, żeby jeszcze ten produkt został na tej twarzy. Później będę sobie właśnie to tak, wiecie, testować, te 2 tygodnie sobie to stestuję i zobaczymy. Na razie się boję właśnie ją tak użyć od razu, wprowadzić ją, dlatego sobie tak stopniowo ją właśnie wprowadzam do pielęgnacji. Kolejną rzeczą to jest biosiarczkowe witaminowe serum antyoksydacyjne rozjaśniające przebarwienia twarzy. Ma 5% witaminy C. I tutaj jest cera każdego typu, zwłaszcza wrażliwa z przebarwieniami. Tak się prezentuje właśnie te serum. I ostatnio to zamówiłam, co w ogóle jestem tak szczęśliwa, ponieważ ja to sama chciałam kupić, ponieważ Gloria właśnie to kupiła. I to jest, kochani, biosiarczkowe mydło mineralne. Właśnie takie wielkie do mycia twarzy. Dużo osób polecało to na TikToku i nie tylko ze współpracy właśnie z nimi, natomiast po prostu ogólnie bez współpracy nawet właśnie to polecali. Także jestem ciekawa właśnie, jak ona się będzie sprawować. Czy pomoże, czy nie pomoże, czy mnie może uczuli, czy może mnie nie uczuli. Ja Wam wszystko powiem później, jak mi się sprawdziło, bez oszukiwania jakiegoś, bez, nie wiem, podkoloryzowania czy coś, ponieważ chcę być właśnie szczera w tych recenzjach i chcę Wam naprawdę polecać coś, co mi osobiście naprawdę się sprawdziło, a wiem, że ja mam skórę taką, która no nie wszystko lubi, <laughs> także mogę być, że tak powiem, wyznacznikiem. I szybki update jest taki, że mój tata jednak sobie robi pierogi, a ja dzisiaj sobie zrobię sałatkę Cezar z kurczakiem, więc zobaczymy, jak mi wyjdzie. I teraz Wam pokażę w ogóle mój pokój, jak on wygląda właśnie już po przemianie całej świątecznej, ponieważ jak widzicie, no wszędzie jest coś czerwonego, także pokażę Wam zaraz.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the Presents underneath the Christmas tree. I just want you for my.
Pokażę Wam teraz moją kosmetyczkę, właśnie jakie kosmetyki kupiłam na ten pierwszy raz właśnie i w ogóle. Także lecimy sobie wszystko po kolei. Więc na początku zacznijmy sobie od bronzera. Więc jako bronzer kupiłam, proszę bardzo, taki bronzer właśnie z Rare Beauty. To jest kolorek Bright Side i wydaje mi się, że on jest najlepszy do mojej skóry. Natomiast dużo osób pisze, że on jest troszeczkę zbyt pomarańczowy, wydaje się właśnie na mojej twarzy. Natomiast ostatnio byłam właśnie z mamą w Rossmannie i kupiłam paletkę właśnie do konturowania od AA Wings z współpracy z Magdą Pieczonką. I już Wam pokazuję. Tutaj jest właśnie idealny bronzer, który jest taki troszeczkę w chłodniejszych kolorach, które pasują właśnie do mojej cery. To jest właśnie ta paletka. Dzięki właśnie temu, że kupiłam sobie tą paletkę do konturowania, to ten bronzer z Rare Beauty, on nie jest aż tak bardzo pomarańczowy. No i po prostu fajnie się tak wtapia w cerę i bardzo ładnie mi tak ociepla, ale wpasowuje się, więc jest dobrze. Kolejną rzeczą to jest rozświetlacz i poza tym, że mam właśnie ten z AA Wings, no to kupiłam sobie też taki właśnie z Stars from the Stars, Diamond Boom. Także to jest mój drugi rozświetlacz. Kolejna rzecz to jest oczywiście puder i właśnie ten taki puszek. Jeżeli chodzi o puder, to poza tym, że mam właśnie z AA Wings, no to mam też właśnie taki puder z Maybelline Fit Me. Go dużo osób właśnie albo polecało, albo nie polecało. Ja go kupiłam i jest okej, mi się sprawdza. Dalej mamy róż i róż tutaj taki kupiłam właśnie z Eveline Cosmetic i bardzo dużo osób właśnie go polecało, ponieważ on daje taki naprawdę bardzo ładny odcień i on jest w kolorze 04. Dalej mamy taki żel właśnie do brwi, do stylizacji brwi i on jest właśnie z Chin, Hen, jakoś tak. Kupiłam też pędzelek oczywiście właśnie do tej paletki konturowania. Kolejna rzecz to moje lip combo. Proszę bardzo, takie lip combo. Jest to błyszczyk z Wibo i mamy właśnie konturówkę z Eveline Cosmetic i to jest numerek 03. Prickly Pen, proszę bardzo, z Eveline Cosmetic do robienia piegów. Dalej mamy taką kredkę z NYXa białą właśnie do kącików tutaj w oczach. Dalej mamy korektor i dwa kupiłam korektory, ponieważ dużo osób właśnie polecało, żebym kupiła dwa, jeden taki w kolorze mojej skóry i tutaj mam właśnie taki z Armaniego. No i kupiłam też taki zwykły basic korektor z Eveline Cosmetic Wonder Match w kolorze Jeden. Tak się prezentuje właśnie. I on jest jaśniejszy właśnie niż ten z Armaniego, ponieważ dużo osób właśnie mi tak pisało, że mam właśnie sobie takie kupić dwa. Tutaj mamy w ogóle błyszczyk od mojej mamy, ale to po prostu jakiś taki zwykły. Mamy dalej maskarę z Maybelline Cosmetic. Z Maybelline, Boże, nie z <laughs> Maybelline. Balsam do ust z Everybody London, ale to jest taki po prostu balsam, mój balsam, który sobie używam. I dalej mamy, co mi mama w ogóle moja dała, to jest z Inglota, taki cień właśnie różowy do powiek. Tata mnie woła, więc idę i... A, i jeszcze dobra, na szybko wam jeszcze pokażę, ponieważ kupiłam z Everybody London właśnie taki setting spray z współpracy, z kolaboracją z Olą Sosną? Sofną? Jakoś tak. Teraz mam światło z tej lampy i w ogóle zobaczcie, jakie ono jest mocne, nie? Czekajcie, powiem wam, jak byłoby bez tej lampy. Tak bym nagrywała bez lampy. <laughs> Ogólnie jest ciemno fest. A tak na maksa świeci ta lampa, no... To wygląda jak dzień, dosłownie. Tylko nie umiem sobie znaleźć właśnie jeszcze temperatury, która przypomina dzień, ale wydaje mi się, że właśnie coś takiego, tylko może jeszcze troszeczkę ciemniejszego. Znaczy bardziej żółte nie. Coś bardziej... No, teraz w miarę przypomina takie światło bardzo dzienne. Ale no, więc ogólnie bardzo, bardzo się cieszę, że właśnie kupiłam tą lampę, no ponieważ różnica jest ogromna. Dobra, i teraz tak, co musimy jeszcze zrobić? Współpracę Balneo, czyli musimy zrobić jeszcze unboxing właśnie tych kosmetyków i to sobie zaraz zrobimy. Musimy sobie zrobić obiad oczywiście, ale to też sobie zrobimy gdzieś około 13. Później matcha od razu, matcha out, bo <laughs> matchy raczej nie zdążę zrobić dzisiaj. Sprzedaż aparatu to jeszcze nie wiadomo, bo się nie odezwał jeszcze. Silesia, zakupy, okej, dobra, czyli to już w Silesii. Na razie musimy zrobić tak. Pomysł na prezent dla Karoliny, właśnie. Więc Karolina napisała, że chce jakiś kosmetyk, ponieważ w ogóle my wszystkie właśnie zapisaliśmy sobie, co chcemy, żeby po prostu nie kupić czegoś, co nam się nie przyda. Karolina tam napisała, że chce jakiś kosmetyk, byleby nie tusz do rzęs, ponieważ tuszu do rzęs ma już bardzo dużo. No i ogólnie jeszcze napisała, że chce coś z Grinchem, więc też musimy jej coś kupić właśnie z Grincha. I chyba, czekajcie, bo nawet ja już nie pamiętam, wiecie. Ja już mam taką sklerozę, ale dobra, czekajcie. Kosmetyk jakiś, coś z Grinchem, albo pieskami, albo kotkami, albo konikami, okej. I waniliowe perfumy. Dobra. No to ja myślę właśnie, żeby jej coś kupić i z tego, i z tego, i z tego. I w ogóle mamy budżet 70 zł, więc wydaje mi się, że to też będzie fajne takie sprawdzenie, czy ja potrafię coś kupić fajnego za 70 zł, więc dzisiaj sobie zrobimy prezent dla Karoliny za 70 zł, więc ogarniemy.
Nagrywam teraz właśnie unboxing paczuszki, jakieś zdjęcia, coś na relację, żeby dać. No i zobaczcie tylko, jak to światło świeci. Przecież to przypomina dzień. No powiedzcie, że nie. To przypomina dzień. Nie no, ja się tak cieszę z tej lampy, naprawdę. Mamy godzinę 12:33 i na razie w ogóle wszystko zrobiłam z mojego tego to-do list, także mega się cieszę w ogóle. I odhaczamy kolejną rzecz, czyli współpracę z Balneo Unboxing nagrany.
Proszę bardzo.
Takie fotki, tutaj jakieś zdjęcia, filmiki, proszę bardzo, o tutaj już nie. Milion właśnie takich rzeczy, więc zobaczymy. No i później będziemy testować i zobaczymy, jak one się sprawdzą. Ja w ogóle pokładam naprawdę bardzo duże nadzieje w tych rzeczach, ponieważ moja cera ostatnio to jest jakaś porażka, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się dzieje. Także ja teraz pakuję właśnie sobie te kosmetyki, będę montować sobie, żeby coś wrzucić już na relację. No i będziemy robić sobie powoli właśnie obiad, żeby zdążyć, a później będziemy się szykować właśnie do Silesii. I dzisiaj planuję zrobić sobie make-up, ale nie taki, wiecie, bardzo jakiś spory, tylko taki dosłownie clean girl make-up, bardzo delikatnie, bardzo mało i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem ogarnięta i jedyne, co sobie zrobiłam, to pomalowałam usta i rzęsy po prostu, więc to, co w sumie wcześniej też robiłam. Mamy godzinę, kochani, 14:08. Zaraz będę jechała, ponieważ 14:15 wyjeżdżam, bo mam 14... Nie, czekajcie, 14:35 wyjeżdżam, sorry. <laughs> Ponieważ mam 49 busa, więc muszę zdążyć. Także tak. I co dzisiaj założyłam? Założyłam taką białą bluzeczkę i czekajcie, pokażę wam. Takie spodnie z Adidasa. I sobie zrobiłam jeszcze taki w ogóle warkoczyk. Pomyślałam, że sobie zrobię. Czemu by nie? Bardzo ładnie wygląda, więc zrobiłam. A co?